Nudne, trudne, wolne, znowu czas. Movement, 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 wolne, znowu nudne, różnorodność przeciwników. Nudne, nudne, znowu czas.
I kiedy zobaczycie koniec, to pamiętajcie o początku, kiedy mówię, że Cronos to świetna gra. Bo chociaż koniec jest ważny,
Z początkiem tworzy całość.
Blooper się nie leni. Cronos to doskonały przykład, że Polacy wiedzą, co robią i powolnymi krokami doskonalą swój warsztat na tyle, że już teraz nie mogę doczekać się ich kolejnego tytułu. Ale zostając w teraźniejszości, gatunek survival horroru nie istnieje bez... Nie mam na myśli ładnej graficzki czy nawet porywającej historii. Mam na myśli ten moment, gdy zapominasz, że w grze istnieje sprint. Mam na myśli to uczucie, gdy do każdego pomieszczenia wchodzisz wolnym krokiem, gdy każdy korytarz pokonujesz ostrożnie. To uczucie, gdy gra cię spowalnia i ci to nie przeszkadza. Gdy to mechaniki gry zmuszają cię do bycia uważnym, ale to praca artystyczna wchłania cię w świat gry. I to jest według mnie definicja dobrego survival horroru. I Cronos robi to doskonale. Założenia fabularne Cronos są dosyć proste. Gra wrzuca nas w buty kobiety czołga, która jest częścią wokacji. Nie do końca jesteśmy świadomi, czy nasza bohaterka jest prawdziwą osobą z krwi i kości, czy tylko naczyniem dla owej wokacji, jej narzędziem. Wiemy tylko, że jest bardzo poważna, tak jak jej podejście do misji wokacji. W sumie też nie wiemy do końca, czym jest wokacja. Wiemy za to, że jest y, organizacją, która budzi swoich ludzi w zrujnowanym Krakowie. By... no właśnie, po co? A, i zrujnowany Kraków. Dowiadujemy się, że budzimy się w kompletnej ruinie, którą jest teraz Kraków. I mam naprawdę na myśli ruinę, ale nadal wygląda jak Kraków. Gdzie ludzkość została kompletnie zmasakrowana przez wirus, zarazę, który przepotworzył ją w monstra. Kompletnie obrzydliwe monstra, które łączą się w biomasy, na ścianach, w piwnicach, wszędzie. A co więcej, atakują wszystko, co... W każdym bądź razie nasza pani wokacja ma do wykonania misję, czyli znalezienie poprzedniego podróżnika i podjęcia się dalej zadania, w trakcie którego on poległ. Co oznacza, że my, jako podróżnik, czy następca podróżnika, musimy cofnąć się do przyszłości Krakowa lat osiemdziesiątych, pięknego Krakowa lat osiemdziesiątych, by...
Czy widziałeś serial Dark?
Widziałeś serial Stranger Things?
Wyczucie artystyczne, czy nawet zwykłe poczucie stylu Bloober jest poza skalą. Oczywiście my jako Polacy cieszymy się, że rozprzestrzeniają polski smak na cały świat, ale czy na pewno doceniamy, w jakim stylu to robią? Kraków końcówki lat osiemdziesiątych wygląda jak żywy. Zwiedzanie płytowych blokowisk dosłownie wciągnęło mnie w przeszłość, a szczególnie przypomniało mi, jak ciemne i ciche zimowe noce potrafiły kiedyś być. Wejście do tych bloków to dosłowna podróż w czasie, z ilością detali i oddaniem estetyki tamtej epoki wręcz absurdalnie wierną, a będziemy zwiedzać dużo więcej niż bloki. To zabawne, że wierne odwzorowanie lat osiemdziesiątych w U S A to jaskrawy, kolorowy świat, pełen śmiechu, stylu i pełnych kolorów, a Polska to... Zrujnowany Kraków również robi wrażenie. Choć wyraźnie zniszczony, czasem, ale tylko czasem z akcentami bardziej fantastycznymi niż post-apo, czuć w nim ciężar katastrofy. Lokacje nadal są bardzo rozpoznawalne, a przy tym ich ruina oddaje nastrój beznadziei, a jego nowi panowie nastrój horroru. Przemierzaniu Krakowa towarzyszy jeden z najlepszych motywów muzycznych, które mogą wybrać twórcy survival horroru, czyli przejmującą ciszę, przerywaną dźwiękami otoczenia, szumem sprzętów, porywami wiatru, jękiem potworów i bulgotem krwawej masy. Co nie dość, że nadaje odpowiedni ton rozgrywki, to podbija znaczenie ścieżki muzycznej, gdy raz na jakiś czas się pojawi. Mocnej, charakterystycznej. O dziwo czasem nawiązującej do retrotonu Stranger Things czy niepokojących nut z serialu Dark. Smaczków jest dużo więcej. Mówię dużo o retro, choć tak naprawdę to retro futuro, co najlepiej oddają różne dźwięki technologii wokacji.
Czy grałeś w Returnal?
Mimo wielu inspiracji, o wielu nawet pewnie nie wiem, gra ma swój unikalny, ale też co najważniejsze, spójny styl i każda lokacja jest wręcz wypełniona subtelnymi, ale ważnymi szczegółami. Mimo też dosyć stonowanej kolorystyce i ostrożnym doborze przytłumionych kolorów, twórcom udało się uzyskać wystarczający kontrast, by czerń oblepiała ekran poza zasięgiem naszej latarki, co jeszcze bardziej wzmaga niepokój i niepewność w trakcie przemierzania lokacji, a do tego skupia nasz wzrok jeszcze bardziej na tym malutkim, rozświetlonym polu widzenia, co jeszcze bardziej skupia naszą uwagę na tym, jak dopracowane są otoczenia. Praktycznie każda minuta gameplayu krzyczy, że Bloober jest mistrzem atmosfery. Wie, co robi i jeśli masz w sobie coś z gracza turysty, to naprawdę masz czego szukać w Cronos. Survival horror żyje atmosferą, ale buduje się ją też.
Nie grałem nigdy w Dead Space.
Wszystkie te ładne widoczki, udźwiękowienie i intrygujące założenie fabularne nie miałyby znaczenia, gdyby nie odbijały się w gameplayu. Nie chcę jedynie widzieć horroru, chcę go czuć. I Cronos robi to perfekcyjnie. Narzucony poziom trudności to doskonała decyzja. To wykreowana przez twórców ruina dyktuje nam warunki, a nie my. Ale zacznijmy od początku. Od pierwszych minut rzuca się w oczy świetne sterowanie i feeling postaci. Nasza kobieta czołg jest świetnie zanimowana. Tempo poruszania się jest adekwatne do ciężkiego kombinezonu, który nosi, a celowanie jest wręcz stylowe. Jest zanimowane w taki sposób, że naprawdę czuć, że twardo stoimy na nogach i celujemy, a nie jedynie wywołujemy cyfrową myszkę na ekranie, którą swobodnie latamy, by poklikać na wrogów. Gra następnie daje nam do zrozumienia, że ten świat nie zginął bez powodu. Przeciwnicy w bezpośrednim starciu nie dają nam praktycznie żadnych szans. Nasz kombinezon nie pozwala nam nawet robić uników, a nasze ataki wręcz ledwie drapią przeciwników. I to jest banalna podstawa, która kompletnie zmienia atmosferę gry. Ponieważ gdy widzę wrogów, automatycznie chcę utrzymać dystans. Automatycznie uruchamia się we mnie poczucie, że nieuwaga równa się śmierci. Nie mogłeś po prostu do każdego podbiec i zajebać go pałą. Co nie tylko jest elementem matematyki growej, a również potęguje podstawową zasadę horroru. Wróg to nie tylko kolejna przeszkoda, a potencjalna śmierć.
Różnorodność przeciwników i ich zachowań jest przeciętna. Nie walczymy wiecznie z tymi samymi przeciwnikami, ale też nie widzimy tu jakichś niespotkanych nigdzie indziej wariacji. Według mnie jest to element po prostu w porządku i szczerze po prostu pasuje do mitologii gry, horroru opartego o mutującą ludzkość, a nie spadające z nieba armie demonów. Elementem, który wyróżnia tych przeciwników, tak zwanym stemplem marki, miała być umiejętność potworów do pożerania poległych przeciwników i przejmowanie ich wyjątkowych cech, tworząc kolejne nowe mutacje i trzymając nas w napięciu, gdzie pokonanie wroga nie oznacza końca zagrożenia. Możemy temu przeciwdziałać, paląc zwłoki poległych, co kosztuje zasoby i szczerze jest drogie, przynajmniej na początku, co jest kolejnym wymiarem psychologii horroru. I wszystko to brzmi świetnie, ale szczerze jest to element na tyle niedopieczony, że w połowie gry po prostu o nim zapominamy. Mutacje nie robią wrażenia, nie zmieniają za bardzo naszej taktyki, a szczerze ja odkryłem, że gdy wróg pożera poległego, to daje mi chwilę czasu odpocząć i znaleźć lepszą pozycję do walki, więc cały ten element wydaje się niedopieczony, a wręcz zepsuty. Dlatego będę bronił zdania, że narzucenie poziomu trudności przez twórców było bardzo dobrą decyzją. Pozwoliło twórcom szczegółowo zaprojektować każdą walkę, każdą jej arenę, różnorodność i rozmieszczenie przeciwników. Dało im to możliwość zaprojektowania większości walk, by były wymagające i by minusy, o których mówiłem, były widoczne dopiero na chłodno, pod koniec gry, a nie w trakcie poznawania tego świata. Ale trzeba przyznać, że są to minusy, ale są świetnie ukryte przez horrorowe napięcie zbudowane też jest systemami. Eksploracja nie tylko zaspokaja naszą ciekawość, a jest wręcz priorytetowa. Zasobów do walki jest niewiele. Miejsce w ekwipunku jest ograniczone. Nie jest to nic nowego w tym gatunku i w Cronos również jest obecne. Ale Bloober pokazało naprawdę klasę z wyczuciem rozwoju postaci. Zarządzanie ekwipunkiem przez większą część gry stanowi naprawdę wyzwanie. Znalezienie nowych broni czy sposobów na rozwój postaci do samego końca cieszy, ale jest to zrobione w taki wykalkulowany sposób, że nigdy nie zatrzymuje rozrywki. Jedynie zmusza nas do ostrożności i planowania, tak jak w horrorach powinno być. No i nagradza eksplorację. Horror w grach to często matematyka i liczby są nieubłagane. Mógłbym tu się rozgadywać, jak to można powiększyć ekwipunek nie tylko poprzez rozwój kombinezonu, a również powiększenie magazynków broni.
Ale jest to według mnie spoiler i znalezienie własnej ścieżki rozwoju postaci stanowi ważny element gry. Najważniejszy jest fakt, że optymalizacja postaci jest wyważona na tyle dobrze, że wymaga ostrożności, czasem kreatywności i nigdy nie zatrzymuje nas w miejscu. Po prostu pamiętaj, każdy strzał ma znaczenie, każda lokacja ma zasoby i każdy problem ma rozwiązanie. Może po prostu jeszcze o nim nie wiesz. Gra też nie mówi wprost, że możesz ją sobie bardzo ułatwić. Zasoby, które służą rozwojowi postaci, są bardzo gęsto rozmieszczone i tak naprawdę za ich ułamek możesz uzupełnić ekwipunek praktycznie w każdej chwili. Sam nie musiałem nigdy z tego korzystać, ale wiedza o tym fakcie trochę spuściła ze mnie napięcie. Dlatego to dla mnie minus, ale tylko dla mnie. W trakcie eksploracji będziemy rozwiązywać dosyć proste zagadki środowiskowe. Czasem konieczne, by pokonać poziom, czasem opcjonalne, by rozwinąć postać. Nie wyróżniają się niczym szczególnym, ale czasem słyszę od graczy, że jest ich za mało. I tutaj mój hot take. Ja, ja tak nie uważam. Nie uważam, że w każdym tytule jest miejsce na szukanie jakichś pomników, kluczy czy rozwiązywanie zagadek logicznych. Wrzucanie ich na siłę do świata, gdzie pani wokacja czołg nie może po prostu rozbić drewnianych drzwi, a rozwiązuje zagadki, jest według mnie niepotrzebnym fanserwisem, który kłóci się z atmosferą gry. Rozumiem, że dla wielu graczy jest to element wymagany, ale według mnie to mitologia świata powinna stawiać warunki, a nie klasyk gatunku, co prowadzi mnie do... Choć zachwycam się tą grą, to też nie jestem ślepy na jej wady, ale największą zostawiłem na koniec. Poprzez bardzo dobrze napisane notatki, świetne audiologii, szczegółowe otoczenia i sam koncept podróży naszej bohaterki są wyjątkowe. To historia sama w sobie jest zwykła. Bez spoilerów, ale jest to kolejne dzieło w tym gatunku, które całą mitologię swojego świata rozwadnia sztampowym finałem. Samo odkrywanie ruin Krakowa jest dużo ciekawsze niż los naszej bohaterki. Może miałem za wysokie oczekiwania, ale mój zapał opadł, gdy byłem pewien, o co chodzi. I okazało się, że się nie pomyliłem. Droga i odkrywanie jej było po prostu ciekawsze od celu. I przy okazji, ostatnie lata są wręcz obrzydliwie wypełnione tym samym motywem zabawy w czasem, w filmach i grach i wpadają w te same pułapki. Nie wszystkie tragedie muszą być o ludziach. Czasem to świat powinien być najważniejszym bohaterem.
I to sprowadza mnie do najważniejszego minusu gry. Obiektywnie, jeżeli nie kupiłeś atmosfery gry, to prawdopodobnie nie masz w niej czego szukać. Choć gra stanowi duże wyzwanie na początku, to naturalnie z biegiem czasu twój celownik staje się lepszy, twoje taktyki precyzyjniejsze, a postać silniejsza. Ale gra sama w sobie aż tak się nie rozwija. To jest fakt, że pierwsze dwie godziny gameplayowo niewiele różnią się od dwóch ostatnich. Dlatego, jeśli nie wsiąkniesz w atmosferę Cronos, może być dla ciebie
Nudne.
Ale ja wsiąkłem i dla mnie nie był.